Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym odczycie na moim kanale. Na wstępie chciałabym Wam bardzo podziękować, bardzo podziękować za tak miłe komentarze. Babeczki, po prostu jesteście the best. Dziękuję Wam za takie wsparcie. Nie ukrywam, nagrywanie takie, wiecie, stricte vis-a-vis jest dosyć trudne i wymagające i nie jestem przyzwyczajona do takiego nagrywania, także wybaczcie jakieś moje potknięcia tutaj, ale kochane, kochani, dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze, tak pozytywny odbiór, że po prostu jestem w szoku. Moje serce po prostu jest przepełnione radością, wdzięcznością, miłością do Was, w Waszą stronę. Kochani, dzisiaj odczyt tarota, o który mnie dużo osób wczoraj prosiło, w ogóle w komentarzach dużo padało takich zapytań o odczyt na przyszłość relacji, kochani, czyli po tym czytaniu wczorajszym, czyli kim dla niego, kim dla niej jesteś. Dziś zrobimy sobie przyszłość Waszej relacji, zobaczymy, co w kartach przy Was wyjdzie, jak karty Wam tutaj się ułożą i co pokażą przy Was. Oczywiście przypominam, kochani, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi, nie z każdym może rezonować. Jeżeli natomiast jesteście zainteresowani odczytem prywatnym, zapraszam do kontaktu do mnie. Kontakt zawsze się pojawia jak gdzieś tutaj lub w opisie pod moim każdym czytaniem jest kontakt do mnie. Zapraszam również na moje konto na TikToku, które mam co prawda od niedawna, ale jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam, tam polubcie mnie na tym TikToku, będzie mi niezmiernie miło, jak będziemy też tam się spotykać. Kochani, tutaj za chwilę pokażą Wam się dwie karty do wyboru. Wybierzcie sobie. Wiem, że ktoś tam mówił, że te karty do wyboru łatwiej się wybiera, jak poprzednia była forma moich czytań, ale nawet możecie sobie, kochani, zatrzymać. Tu będzie Wam lustrzane odbicie się pokazywało, ja jeszcze nie umiem tego ustawić, ale u góry w podglądzie za chwilę będzie normalnie można było kartę obejrzeć. I to jest karta numer 1. Ja Wam zaraz podgląd wstawię, bo tak to i tak nic nie zobaczycie. To jest karta marzenie i karta numer 2, oczekiwanie. Wstawię Wam za chwilę, tutaj się pojawią karty do wyboru. Wy, kochani, przystopujcie, zatrzymajcie, zastanówcie się, wizualizujcie osobę z Waszego serca, osobę z Waszej myśli, osobę Wam bliską. To jest bardzo ważne wbrew pozorom, żeby podczas takich odczytów, gdzie ta wymiana energii jest, mimo że może część z Was tego nie rozumieć, a osoby, które w ogóle tego nie rozumieją, mogą się z tego śmiać, jednakże ta wymiana energii jest. I kochani, za chwilę te karty sobie obejrzycie, zatrzymajcie, wybierzcie kartę dla Was, kartę, która tu Wam się jako pierwsza z Wami będzie rezonowała, a ja robię odczyt dla Was. Czasowość umieszczę w komentarzach, tak, żebyście mieli łatwość wyboru, bo też ktoś mi tu podpowiedział, że łatwiej by było, jakby ta czasowość dla kart była, bo nie wiadomo, kiedy przechodzi karta jedna w kartę drugą. Także, kochani, serdecznie Was zapraszam do tego odczytu. No i co? Zaczynamy. Kartę numer 1, którą sobie część z Was wybrała na przewodnika tego czytania. I kartę, którą sobie wybraliście, ma ukryty przekaz dla Was. Karta mówi tak. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Czyli myśl pozytywnie, przyciągaj pozytywne myśli, wizualizuj Waszą relację, wizualizuj osobę z Twojego serca, a jest bardzo możliwe, że przyciągniesz ją do swojego życia. Kochani, standardowo najpierw pytanie o uczucia tej osoby lub o myśli. Zobaczymy, co karty pokażą, co czuje, co myśli osoba z Twojego serca, on, ona, co czuje, co myśli, kochani. Dla części z Was ja widzę tu myśli o zawieszeniu w relacji, myśli o rozstaniu, myśli, nawet dla części z Was widzę, zaraz Wam powiem, kochani, dla części z Was widzę wpływ innych osób na Waszą relację, odległość, osobę z innego kraju, z innej religii. No bardzo dużo tutaj jest między Wami, powiem, poprzeczek i ta osoba o tym wszystkim myśli, ta osoba analizuje Wasz związek, relację, Waszą znajomość, tak? Dla części z Was ta osoba myślała o spotkaniu, ale coś to spotkanie pokrzyżowało. Jakby to spotkanie będzie musiało zostać przełożone. Jeżeli osoba jest właśnie z daleka, mieszka daleko, nawet za granicami, jeżeli jest dystans między Wami w aspekcie religii, kraju, jeżeli jest na przykład nawet wieku między Wami, tak? Jest dużo tutaj między Wami takich rzeczy, ale powiem Wam, karty mi tu pokazują, bo już zostawmy to, że ta osoba jest daleko, że gdzieś tam mieszka daleko od Ciebie. Zostawmy to. Czytanie jest czytaniem ogólnym. I tu karty pokazują, iż ta osoba myśli o bardzo dużym uczuciu w Twoją stronę. O tym, jak bardzo jej na Tobie zależy i jak jesteś wyjątkową kobietą, wyjątkowym mężczyzną w jej sercu, tak? I to tu mi wychodzi tylko jakby wyolbrzymianie punktów zapalnych między Wami. Naprawdę te rzeczy, które są między Wami, są nieistotne tu i teraz. Ja widzę, iż ta osoba chce być z Wami, chce swoje sprawy poukładać, jednak to trochę czasu jej zajmie. Od razu Wam mówię, to nie będzie takie hop-siup. Dla części z Was Widzę osobę blisko przy Was, przy Waszej pracy. Wbrew, jakby wiecie, ten sam kij, dwa końce. Dla części jest osoba bardzo daleko, a dla części jest wręcz przy Waszej pracy. Ale równocześnie te niespełnienie jest takie same przy tej osobie i przy Was, bo karty mogą działać w dwie strony, a między Wami widzę osobę trzecią na przeszkodzie, tak? Ta osoba, o której myślisz, jakby chroni swoją prywatność z różnych powodów, z różnych powodów nie chce mówić o tym, co kiedyś było w jej życiu, co jest w jej życiu teraz i nie chce do tego wracać. Dobra, kochani, sprawdzamy, kim dla niego, kim dla niej jesteś w kartach. Patrzcie, kim dla niego, kim dla niej jesteś. Widzicie to? Wczoraj było takie czytanie. Dziś nie sprawdzamy tego. Patrzcie, jak podświadomość nasuwa sama. Ja wiem, dlaczego tak tutaj weszło w to karty, bo tu ja widzę dla części z Was rozstanie. Dla części z Was widzę rozstanie, które już nastąpiło, które już jest, które rani Wasze serce i Wy w tym momencie myślicie o tym, kim ja jestem dla niego, kim ja jestem dla niej. Czy byłam tylko zabawką, czy jestem tylko zabawką, czy to było tylko w formie, wiecie, rozrywki ta relacja, po co to było i tak dalej. 1000 pytań Wam się teraz w głowie kłębi, dlatego ja stawiając te karty jakąś energię odebrałam, która właśnie wskazała, kim dla niego, kim dla niej jesteś. Jesteś bardzo ważną osobą w życiu tej kobiety lub tego mężczyzny, tak? No ale niestety dla części z Was jest tutaj karta romansu i to wszystko komplikuje, przynajmniej na najbliższy czas. Kochani, ja sprawdzam przyszłość Waszej relacji, bo o to mieliśmy zapytać, tak? Przyszłość Waszej relacji. Ta osoba nie myśli o przyszłości relacji w aspekcie związku, o jakim Ty myślisz, kochani. Szczególnie jeżeli jest osoba trzecia między Wami. Szczególnie jeżeli mówimy o takich znakach zodiaku jak ryby, byk, skorpion, strzelec i koziorożec. Czyli Wy możecie być spod tego znaku lub osoba, o którą pytamy, może być spod tego znaku lub partnerka, partner po Waszej lub po stronie tej osoby jest spod takiego znaku. Takie znaki mi się tu przewijają jako przeszkody. Oczywiście w cudzysłowiu, kochani. Ja tu widzę, ta osoba nie myśli o byciu w stałym związku tu i teraz. Na taki związek gotowa nie jest. Unika konfrontacji lub chęci bycia w takim związku na ten moment. Nie jest na to gotowa. Albo jest świeżo po rozstaniu, albo tkwi jeszcze jedną nogą w tym związku, w którym szczęśliwą osobą nie jest, ale tkwi, bo są różne sprawy, które trzymają w tym związku.
A dla części z Was, wiecie, osoba z przeszłości wpływa bardzo na tego mężczyznę lub tą kobietę. I dla części z Was może być nawet tak, że chwilowo ta osoba powróci do tamtej relacji, bo nie do końca jest pewna, czego tak naprawdę chce. Tak mi, kochani, przy Was wyszło. Piszcie w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, zostawcie jakiś ślad po sobie. No, karty trudne Wam wyszły. Karty trudne, to bardziej bym powiedziała taka zabawa w podchody. Inne trochę oczekiwania macie wzajemnie, chociaż ja mówię, że tej osobie zależy na tobie, zależy i ma uczucia do ciebie i dla części z Was ta osoba nawet wyznała ci te uczucia. Co nie zmienia faktu, że sytuacja, w której ona jest lub ty jesteś lub oboje jesteście, jest dosyć sytuacją skomplikowaną, tak to nazwę. Tak? Kochani, jeżeli jesteście zainteresowani odczytem dla karty numer 2, serdecznie zapraszam do tego odczytu. Zobaczymy, czasami dwie karty z Wami rezonują, zobaczymy, co przy tym odczycie też się w kartach dla Was tutaj pokaże. Karta numer 2, karta, którą sobie wybraliście, karta oczekiwania. I tak samo dla Was, jak dla karty numer 1 była informacja, tak i dla Was jest informacja od karty, czyli karta mówi tak: masz prawo mieć odmienne stanowisko, odmienne zdanie. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Czasami karta mówi, że trzeba po prostu sobie w pewnym momencie odpuścić, dać czas, dać, wiecie, odpuścić po prostu. Ja wiem, że to się tak łatwo mówi, się doradza łatwo, a w życiu normalnie tak nie jest łatwo z uczuciami. Z tobą źle, bez ciebie jeszcze gorzej. Ale karta mówi, że czasami warto odpuścić, żeby ta osoba miała szansę ciebie docenić, miała szansę zauważyć, jak ważną osobą jesteś w jego, jej życiu, tak? Ja oczywiście sprawdzam uczucia, myśli tej osoby z waszego serca. Wizualizujcie, kochane, kochani, wizualizujcie, zobaczymy, co karty Wam tutaj pokażą. Wiecie, często mówię, ta osoba chce mieć ciastko i zjeść ciastko. Na ten moment jest jej tak wygodnie, tu i teraz jest jej tak wygodnie. Osoba w karcie diabła o wielkiej energii przyciągania, o wielkiej energii seksualności, o wielkiej, no magnes po prostu. Kobieta, mężczyzna, magnes. Kochani, to co mi tu wychodzi dla części z Was. Co on myśli? Co ona myśli? Jej jest wygodnie tak, jak jest. Sytuacja na ten moment, na tą chwilę nie wymaga dla niej, dla niego zmiany. Jest jej dobrze tak, jak jest, nie chce zmiany, szuka relacji i oczekuje i potrzebuje tu i teraz relacji wygodnej dla niej, dla niego przez pryzmat własnej wygody. Z tego względu, że sama wie lub sam wie ta osoba, że niewiele może na ten moment tobie zaoferować w swoim życiu. Tak bym powiedziała to w skrócie. Ale chemia, pożądanie i przyciąganie jest na levelu Bardzo wysokim, energetycznym, co wskazuje od razu na kartę relacji karmicznej. Kochani, i tu od razu karta relacji karmicznej. Poza tym ta osoba nie wszystko Ci mówi, tak mi wychodzi. Mówi Ci albo to, co byś chciała usłyszeć, gdyż boi się, że jak powie prawdę i to, co myśli, to jakie ma na najbliższe miesiące plany, to Ciebie straci. Dlatego, wiecie, może nie na zasadzie nawija Ci makaron na uszy, nie, ale mówi prawie prawdę. Nie widzę stricte, by Ciebie oszukiwała, zdradzała, w sensie takim, że nie wiem, mówi coś, co nie jest faktycznie prawdą, taką, nie wiem, że jakby to powiedzieć, że prowadzi podwójną grę, podwójne życie, tu chce być z tobą, a tam z kimś innym. Nie, jeżeli ta osoba w tym momencie z kimś jest, to nic z tą osobą oprócz zobowiązań ją nie łączy. Jeżeli nikogo nie ma, bo pamiętajcie, czytanie jest czytaniem ogólnym, to i tak na ten moment nie chce się angażować, mimo że ma do ciebie uczucia bardzo silne i oczekuje zrozumienia z twojej strony. Zrozumienia sytuacji, w jakiej jest. No i kochani, patrzę teraz. Przyszłość waszej relacji. Przyszłość waszej relacji, kochani. Wasza relacja ma przyszłość. Od razu mówię. Jeżeli ta osoba przestanie trochę się oglądać za plecami, jeżeli ty przestaniesz się oglądać za plecami własnymi, bo karty rezonują w dwie strony, wiecie, co mi tu wychodzi? Poniekąd, że albo wy, albo ta osoba, o której myślicie, jedno z was czeka, aż to pierwsze podejmie konkretną decyzję. Wiecie? Czekacie, aż ten grunt między wami będzie stabilny. Z jednej strony bardzo dobrze, nie trzeba niczego przyspieszać na siłę, aż nie będziecie na 100% pewni, ale ja was widzę razem w przyszłości. Ja was widzę razem w przyszłości, kochani. Dla części z was widzę nawet, dla części z was, że połączy was dziecko. Tak w karcie jest karta dziecka, które was połączy. Tak mi karty pokazują, kochani. Taki odczyt przy was. Krótki, zwięzły na temat, ze względu na to, że no po prostu widzę was w przyszłości razem, no po prostu. Stworzycie rodzinę. Dla części z was może to być rodzina patchworkowa nawet, ale widzę też, że połączy was dziecko. Dla części z was tak mi wychodzi. Kochani, tyle ode mnie. Tyle ode mnie dla was w tym odczycie. Oczywiście, jeżeli czytanie wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, ślad po sobie, będzie mi niezmiernie miło, kochani. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie. Cześć.